Cześć, z tej strony Ania, witam się z Wami na kanale Książkamikaze i dzisiaj mam dla Was bardzo mocno spóźniony wrap-up grudniowy, podsumowanie czytelnicze grudnia. Ja miałam w sumie w planach połączyć ten grudzień ze styczniem, ale zmieniłam zdanie i mamy dzisiaj taki film i opowiem o 7 książkach, które udało mi się skończyć w grudniu. No i przechodzimy już do konkretów. Po pierwsze, w grudniu było sporo audiobooków, więc od razu to zaznaczam. I po pierwsze udało mi się skończyć książkę Radka Kotarskiego, jego pierwszą książkę fabularną, tak to chyba powinnam nazwać. To jest zbiór opowiadań Mężczyzna, który uderzy dziecko. I przyznam się szczerze, że mimo iż słucham nawet z taką przyjemnością tego podcastu Kotarskiego, który prowadzi razem z Dawidem Podsiadło, I no, czasami mnie to śmieszy, czasami mnie to żenuje, ale generalnie tak dla rozrywki sobie tego słucham czasami. Tak, jeśli chodzi o książkę Kotarskiego, byłam nastawiona tak dość bojowo. To znaczy stwierdziłam, że prawdopodobnie mi się to nie spodoba, ale damy mu szansę. No i warto było dać szansę tej książce, ponieważ mimo że były takie momenty, że był ten taki humor, który właśnie czasami mnie tam uwiera, jeśli chodzi o Radka, to właściwie ta książka była bardzo zgrabna, bardzo inteligentnie napisana. To jest zbiorek opowieści, które pozornie są ze sobą zupełnie niezwiązane, ale podobnie jak w przypadku Yoko Ogawy i tego zbioru Grobowa Cisza, Żałobny Zgiełk, tutaj te opowiadania się ze sobą łączą i bardzo fajnie było odkrywać te połączenia, które nie zawsze były takie oczywiste, a były tak subtelnie wprowadzone. I całość tych opowiadań się łączy je motyw trochę wojny na Ukrainie, ponieważ wydarzenia rozpoczynają się właśnie w dniu ataku agresji Rosji na Ukrainę właśnie i łączy je właśnie ta Ukraina w pewien sposób, ale też lotnisko, motyw lotniska. Tak więc mamy tutaj historię osób podróżujących, osób pracujących na lotnisku w różnych rolach i wszystkie te historie bardzo od siebie odległe, one się ze sobą zazębiają na tym lotnisku, albo w pewnym momencie ci ludzie się ze sobą stykają i to jest taka fajna refleksja na temat tego, że no nie wiemy w zasadzie, na ilu ludzi mamy wpływ i z iloma osobami się stykamy i w jaki sposób jakieś nasze mało znaczące akcje powodują istotne zmiany w życiu innych ludzi. Bardzo ciekawa książka. Była momentami naprawdę śmieszna, momentami naprawdę smutna i w sumie powiem Wam, że polecam. Polecam naprawdę, bo inteligentna, tak jak powiedziałam, całkiem tak sensownie napisana, bardzo dobrze moim zdaniem przemyślana, językowo w porządku. Wiadomo, no ten humor, tak jak też już zaczęłam o tym mówić, czasami będzie Wam to bardziej odpowiadało, czasami mniej, bo to już zależy naprawdę od osoby, ale myślę, że warto dać szansę, tak jak ja dałam szansę i po prostu przesłuchać czy też przeczytać. I ciekawa jestem, co Kotarski dalej będzie tworzył.
Bo nieźle mu te opowiadania wyszły, naprawdę. Jestem pod dużym wrażeniem, jestem w szoku. Także to. Kolejny audiobook, który przesłuchałam, to książka, po którą sięgnęłam pod wpływem Piotra z Instagrama The Book King, który często sięga po książki takie samorozwojowe, jakieś tam organizacja czasu i tak dalej. Więc stwierdziłam, okej, nie mam co słuchać, bierzemy na tapet coś takiego i sięgnęłam po książkę 4000 tygodni autorstwa Olivera Burkemana. I co Wam mogę powiedzieć, ta książka za bardzo do mnie nie przemówiła. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że jestem bardzo odporna chyba na te porady po prostu i rzadko która książka dotykająca tych tematów samorozwoju, samorealizacji i w ogóle ulepszania swojego życia, rzadko która ta książka jakoś cokolwiek we mnie otwiera. Zawsze raczej jest takie... Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. W tej książce głównie chodzi o to, że 4000 tygodni to jest cały czas, który tak naprawdę mamy życia, cały czas nasz na ziemi, bo zakładając optymistyczny wariant, że każdy z nas dożyje do 80, to właśnie tak w przybliżeniu mamy te 4000 tygodni. No i kiedy sobie to uświadamiamy, to tego jest tak naprawdę mega mało. No i w tym momencie, kiedy ja się załóżmy teraz już zbliżam do 30, no to już nawet nie mam tych 4000 tygodni, tylko o wiele, wiele mniej. No i zastanawiamy się, ile w tym czasie zdążę przeczytać książek, a ile w tym czasie zdążę zrobić czegoś tam i uświadamiam sobie po prostu, ja sobie uświadamiam, Wy sobie uświadamiacie, że nie jesteśmy w stanie zrobić wszystkiego, co sobie planujemy, wszystkiego, o czym marzymy, więc to jest troszeczkę przytłaczające. I w tej książce dowiadujemy się o tym, że taka wieczna optymalizacja naszego życia, optymalizacja czasu, dążenie do jak największej produktywności, to jest tak naprawdę wszystko mit i nie jesteśmy w stanie podołać naszym wszystkim ambitnym planom. I to mnie, szczerze mówiąc, przytłoczyło, przygnębiło podczas tej lektury, bo tutaj autor mówi nam, że powinniśmy po prostu ustawić sobie jakieś priorytety, pogodzić się trochę z tym upływem czasu i z tym, że no nie na wszystko będzie czas i trochę te nasze plany zrewidować, zastanowić się nad tym, co faktycznie jesteśmy w stanie osiągnąć, żeby te plany były nie takie, wiecie, mega ambitne, ale bardziej realistyczne i w ten sposób przez życie kroczyć, ale przyznam Wam szczerze, że ja już tych porad za bardzo nie pamiętam i kiedy słuchałam tej książki, to nie wiem, nie przekonało mnie to wszystko, szczerze powiedziawszy. Także, no nie wiem, ja co jakiś czas wracam do takich książek o organizacji i tak dalej, ale Tylko mnie to denerwuje, szczerze powiedziawszy, bo każdy z nas jest inny w mojej opinii. Każdy z nas ma inny rytm życia, inne ma problemy, inne ma jakieś sytuacje życiowe, które sprawiają, że nie każdy schemat działania, nie każdy sposób na życie można przyłożyć do każdego człowieka. Rozumiecie? I ja tutaj w tej książce niewiele dla siebie znalazłam, poza tym, że utwierdziłam się tylko w przekonaniu, że nic nie zdążę i będę pędzić jeszcze bardziej, a w momencie, kiedy przestanę pędzić, to będę się załamywać, bo nie zrobiłam tych wszystkich rzeczy i zapętla się człowiek po prostu w takie błędne koło, w którym najpierw zapieprza, a później nie ma już siły, uświadamia sobie, że jednak nie wszystko da się zrealizować i ma do siebie pretensje. Ta książka nie wyleczyła mnie z tego w żadnym wypadku. I kolejna książka, która w sumie też mnie z niczego nie wyleczyła. Znowu w audiobooku przesłuchałam książkę Dlaczego śpimy? Odkrywanie potęgi snu i marzeń sennych autorstwa Matthew Walkera. I ja tę książkę miałam na Legimi bardzo długo i kilkukrotnie zaczynałam ją słuchać, jak żeby inaczej, właśnie do snu. Tym razem jednak trochę ambitniej podeszłam do tematu i przesłuchałam faktycznie na jawie tej książki od początku. I mam mieszane uczucia, jeśli chodzi o tę książkę, bo jeśli ktoś nigdy się nie interesował spaniem jako tym czynnością i śnieniem i ogólnie tym wszystkim, co związane jest z fizjologią snu, z tym, jak te sny są odczytywane, jaka powinna być higiena snu i tak dalej, to mogą być dla Was nowości. To jest ciekawa dawka wiedzy właśnie na ten temat i właśnie można coś dla siebie wyciągnąć. Natomiast ja wiedziałam sporo. Niewiele mnie tutaj zaskoczyło, może poza kilkoma takimi elementami, na przykład, że kofeina i jej czas połowicznego rozpadu to jest 5-7 godzin, czyli jeśli wypiję kawę, nie wiem, 3 godziny przed snem, to mój sen dalej będzie słaby, ponieważ ta kofeina będzie działała. Więc to ciekawe jest dość. Było kilka ciekawostek, które mnie zainteresowały. Także ogólnie ta książka jest dość interesującym tworem i myślę, że warto po niego sięgnąć, jeśli chcecie czegokolwiek nowego się dowiedzieć właśnie o spaniu, jeśli chcecie o siebie zadbać pod tym względem, bo sen jest bardzo ważny, sen jest potrzebny i często sobie nie zdajemy sprawy z tego, jak wiele sobie odbieramy w momencie, kiedy ograbiamy się z tego właśnie snu. I o tym jest ta książka. Natomiast znowu niestety ta książka pasuje do osoby, która pracuje za biurkiem 8 godzin dziennie powiedzmy i nie wiem, nie śpi, bo ogląda Netflixa albo nie śpi, bo sobie bierze nadgodziny, a niestety są osoby, które pracują w zmiennym trybie pracy, pracują na nocki, na dzionki, w różnym właśnie zakresie godzin i nigdy No nigdy ten organizm nie jest w stanie przewidzieć, kiedy przypadnie ta nocka, bo nie jest to zbieżne z rytmem dobowym i normalnym rytmem właśnie dnia i nocy. Także ta książka niestety nie odpowiada na potrzeby osób, które mają problemy ze snem związane właśnie z pracą. I ta książka wręcz budzi taki niepokój, bo czytamy, że w momencie, kiedy ten sen jest nieregularny, w momencie, kiedy ten sen bywa różny, to zwiększamy swoją szansę na Alzheimera, na nowotwór, na szereg różnych chorób, wielkie różne wahania hormonalne. I kiedy zdajesz sobie sprawę z tego, że w zasadzie nie jesteś w stanie nic na to poradzić i że czekają cię straszne choroby, bo czasem śpisz, a czasem nie śpisz, i że nie zawsze jest tak, że sobie mówisz, dobra, dzisiaj już śpię, a twoje ciało mówi co innego, no to zaczyna się robić niesympatycznie. Ale to już jest moja osobista opinia, która w żadnym jakby stopniu nie wpływa na to, że książka, nie wiem, jest jakaś szkodliwa czy coś w tym rodzaju. Raczej polecam tę książkę, jeśli Was interesuje sen, jeśli chcecie się czegoś więcej dowiedzieć, to polecam. Ale z tym zastrzeżeniem, że ta książka nie odpowie na, znowu, tak jak wszystkie te poradniki, nie odpowie na wszystkie potrzeby wszystkich ludzi, bo jest nas za wiele i jesteśmy zbyt różni. Także tyle. I teraz przechodzimy sobie już do książek papierowych, które mam na papierze, chociaż i tak część z nich słuchałam znowu w audiobooku. W grudniu królowały te audiobooki, z różnych względów u mnie już sięgam po książki. Po pierwsze opowiem o książce, którą już zdaje się pokazywałam, sygnalizowałam już, że czytałam tylko Przetrwaj noc. W audiobooku sobie tę książkę przesłuchałam. Riley Sager, trzecia moja książka Sagera i już mogę Wam zdradzić, że czwartą też będę dla Was recenzować. Także Sager. Co mogę tu powiedzieć? Po, jak sami już wiecie z poprzednich filmów, po nieudanym spotkaniu z książką Zamknij wszystkie drzwi, po negatywnych recenzjach, które płynęły do mnie zewsząd, no trochę odwlekałam sobie tę lekturę i w sumie niesłusznie, bo sięgnęłam do tego audiobooka i powiem tak, fabuła jest dość niewiarygodna i dość odjechana, ale zostawmy to. Powiem Wam, że ten autor jest mistrzem tworzenia napięcia. Mamy tutaj główną bohaterkę, która ucieka z kampusu i na początku jest tak jakby nam sugerowane, że ucieka przed seryjnym zabójcą, bo właśnie na kampusie grasuje taki mężczyzna, który zabija młode kobiety i jego znakiem takim rozpoznawczym, jego modus operandi można powiedzieć, jest wyrywanie zębów tym swoim ofiarom pośmiertnie albo też prześmiertnie, już do końca nie pamiętam. W każdym razie ona przed nim ucieka.
Ale to są lata 90., nie ma tych różnych udogodnień, które mamy dzisiaj i ona ogłasza się na takiej tablicy właśnie ogłoszeń na kampusie, że chciałaby się właśnie wybrać, nie pamiętam czy do Arizony, do jakiegoś tam innego stanu i czy ktoś by ją zabrał samochodem. No i od razu niemal zgłasza się młody mężczyzna, który podaje się za, chyba za osobę sprzątającą na kampusie, wydaje mi się. No i ta dziewczyna w ogóle bez jakiegokolwiek wahania wsiada z nim do samochodu i razem jadą. I tutaj różne są jakby wątki. Ta dziewczyna ma pewne takie zaburzenia psychiczne, można powiedzieć. I okazuje się, jaki był pierwotny powód, dla którego ona ucieka z tego kampusu. Nie do końca było to związane z tym seryjnym mordercą, choć no to też jakby był element tej łamigłówki. Powiem Wam, że jakkolwiek ta fabuła jest niesamowita, jest niewiarygodna, zachowanie naszej głównej bohaterki jest momentami w ogóle tak nielogiczne, że usiąść i płakać. Ale w momencie, kiedy ona jest z tym mężczyzną w samochodzie, tam jest takie napięcie, że naprawdę tak się stresowałam słuchając tego, jak chyba przy żadnej książce Sagera. Naprawdę. Bo w sumie, jeśli sobie tak pomyślimy, jest masa osób, które zachowują się irracjonalnie, szczególnie kiedy ta dziewczyna miała jakieś tam swoje zaburzenia. Mogła coś takiego zrobić, załóżmy. I kiedy już to odpuścimy, w to uwierzymy, to wszystko to, co działo się w tym samochodzie, było naprawdę niepokojące. Także powiem Wam, jeśli chcecie po prostu lekkiej rozrywki, jeśli jesteście w takim momencie, że w zasadzie to przyjmiecie cokolwiek, jakiś tam thriller lekki, nie nastawiacie się na to, że będziecie analizować to i szukać tutaj logiki, to jak najbardziej ja Wam tę książkę polecam, bo ona wbrew wszystkim opiniom nie była aż taka zła. Dalej mi się wydaje, że Zamknij wszystkie drzwi było mniej interesujące, bo tam było za mało tego napięcia, a tutaj właśnie to napięcie króluje i serio przez dużą część książki, ja słuchałam tego sobie w nocy, też znowu nie mogłam zasnąć, bo się denerwowałam, co tutaj się będzie działo, czy ten mężczyzna prowadzący samochód, czy to jest seryjny morderca z kampusu, to na to wszystko wskazuje i zastanawiasz się, czy faktycznie autor już na samym początku nam odkrywa wszystkie karty, czy jednak nie, a jeśli nie, to dlaczego to wszystko jest takie creepy? Powiem Wam, nieźle się bawiłam. Trzeba po prostu chyba pozbyć się jakichś nadmiernych, wiecie, oczekiwań, które, nie ukrywam, są trochę pompowane przez recenzje często na Instagramie, na YouTubie. I w momencie, kiedy po prostu odpuścicie, to macie szansę się świetnie bawić z książką Tylko przetrwaj noc Rileya Sagera. Także w sumie polecam. Kolejna książka, kolejny audiobook.
Małgorzata Musierowicz, Kwiat kalafiora. Książka, którą słuchałam po raz pierwszy, bo audiobook dopiero miał swoją premierę w grudniu, natomiast sama treść jest mi bardzo dobrze znajoma, praktycznie na pamięć kojarzę te wszystkie teksty, kojarzę te wydarzenia, wszystko po kolei, także żadnego zaskoczenia. No i chyba powiem Wam, przyszedł ten moment, gdy mam już trochę dość tej konkretnie książki, bo Kwiat kalafiora ja swego czasu czytałam to bardzo często, bo to była moja ulubiona część Jeżycjady. Z wiekiem trochę mi się to zmieniło, ale początkowo Kwiat kalafiora to była moja ulubiona książka z Jeżycjady. Tutaj zwracamy największą uwagę na Gabrielę Borejko, czyli najstarszą z córek Borejkówien. No i właśnie to jest pierwszy tom Jeżycjady, w którym pojawiają się Borejkowie, rodzina, która skradła serca fanów Musierowicz i która tak naprawdę przejęła Jeżycjadę w późniejszych tomach i jakby najczęściej Musierowicz do nich wraca, do tej rodziny i najchętniej o nich, wydaje mi się, większość fanów czyta. Wieczór sylwestrowy, rok 1978, no i rodzina Borejków, plany sylwestrowe starszych córek, młodsze tam się bawią. No i nasza główna bohaterka Gabrysia wychodzi na prywatkę, po czym dostaje telefon, że mama trafia do szpitala i cały dom staje na głowie, ale też zostaje tak jakby na głowie naszej najstarszej córki, ponieważ mama jest w szpitalu, tata no bardzo też przeżył to, że mama jest w szpitalu, dużo w szpitalu czasu spędził z mamą, ale też jest osobą taką, Ignacy Borejko, lekko odklejoną, zbyt mało jakby zainteresowaną tymi sprawami przyziemnymi, typu prowadzenie gospodarstwa domowego. No i z tym wszystkim zostaje Gabriela. Oczywiście wątek miłosny się pojawia, nie będę tutaj zbyt wiele zdradzać. Co mogę powiedzieć o tej książce, jeśli chodzi o moją opinię? To tak, ja zauważam po czasie, że bohaterowie i charaktery bohaterów Małgorzaty Musierowicz, one ewoluują i nie do końca, tutaj jeszcze tego nie widać, ale przy kolejnych tomach będzie to widać, że charakter na przykład takiej Gabrieli, że on się mocno zmienia i tak naprawdę nie widać momentu, w którym coś się wydarzyło, żeby ją zmienić. Gabriela w tym tomie, ona jest taką twardą babką, taką, która, wiecie, krzyknie na swoje siostry, wszystkich ustawia w szeregu, jest bardzo bojowa, jest no, taką herod babą, można powiedzieć. Natomiast w już późniejszych tomach ona się robi taka miękka, taka, że dobrze się do niej przytulić, niby dziarska i bojowa, bardzo też taka do ludzi, ale nie ma już tego pierwiastka takiego dziarskiego kaprala, bym powiedziała. I ja to zaczynam zauważać. Tak samo Ida się zmienia mocno. Nawet jest przeskok między tym tomem a kolejnym.
I w sumie czasami mam teraz problem z tym, żeby uwierzyć w te przemiany, bo no, te charaktery się różnią. Tak samo Dmuchawiec. O, chyba najprędzej zauważyłam tę zmianę w Dmuchawcu, który w pierwszych tomach jest takim nauczycielem dość ostrym, ja bym powiedziała. Nie jest takim cieplutkim dzidziusiem, o którym każdy tam myśli z ciepłem. Tutaj on jest takim tyranem szkolnym, można powiedzieć, który gnębi dość tych uczniów. Znaczy niby on jest taki wyrozumiały w pewnych kwestiach, ale na przykład przy okazji tej pierwszej części, czyli szóstej klepki, on tam był naprawdę ostry dla tych dzieciaków i momentami mam wrażenie niesprawiedliwy. Ale to już są takie moje daleko wybiegające refleksje na temat Jeżycjady, które mogę snuć wiecznie. Natomiast jeśli chodzi o Kwiat kalafiora, tak jak mówię, to była jedna z moich ulubionych części Jeżycjady w dawniejszych czasach. Teraz wolę już Kalamburkę. No i polecam, to jest też jedna z ciekawszych części. Tutaj właśnie poznajemy tych Borejków, wchodzimy w ten ich świat i zaczynamy kochać tą kuchnię, kochać ten ich dom i się zaprzyjaźniać właśnie z tą drużyną. I w sumie to tyle, co mogę powiedzieć o tej książce. Polecam. Polecam audiobook, polecam się zapoznawać, ale to już wiecie. I pozostając jeszcze w takich lżejszych tematach, też przesłuchałam znowu w audiobooku Miziołki wracają, czyli Kaszydło rządzi. Chyba o tej książce wspominałam w którymś filmie. To jest napisana po latach kontynuacja właśnie Dynastii Miziołków, czyli książki, którą miałam do przeczytania w zeszłym roku, tą Dynastię Miziołków, którą mi Hubert wybrał do przeczytania. Ja z tamtego TBR-u zrealizowałam 2 książki z 5, także też, no, poniżej normy. I zobaczyłam, że jest audiobook, więc stwierdziłam, dobra, zobaczymy. Powiem Wam, że dla osoby, która nie ma emocjonalnego takiego połączenia, nie ma więzi takiej z dzieciństwa, z miziołkami, to zarówno ta pierwsza część, jak i druga stoją na podobnym poziomie i bardzo jest to dobry poziom. To są bardzo fajne, takie wesołe książki, bardzo lekkie, kierowane głównie do młodszego odbiorcy, ale ja się świetnie bawiłam, naprawdę. To jest rodzina taka niezbyt poważna, która mieszka w Warszawie. Początkowo poznawaliśmy właśnie w pierwszym tomie Miziołka, czyli najstarszego syna. Tutaj oko to nasze kamery fabularnej zwraca się w kierunku Kaśki, czyli właśnie Kaszydła, która już też ma chyba 11 czy 12 lat, a więc jest w podobnym wieku jak Miziołek w tej pierwszej części. Z kolei Miziołek to już ma 18, więc też jest ciekawie. I co? Bardzo ciepłe opowiadanie. To jest taki dziennik, można powiedzieć. Wspomnienia z kolejnych dni Kaśki, potyczki jakieś w szkole, to co w domu, kłótnie z rodzeństwem. Tu jest też młodsza siostrzyczka. Także podejrzewam, że może pojawi się i trzeci tom, bardzo na to liczę, bo to są takie lekkie historie, które z chęcią bym dała młodszym czytelnikom, bo to są po prostu takie wesołe, miłe historie do przeczytania i czy ja wiem, może nie do końca pedagogiczne, bo te dzieciaki tutaj odwalają różne dziwne rzeczy. To nie jest książka o grzecznych dzieciach, ale to jest książka o dzieciach, które dobrze się bawią, więc myślę, że też to się może wielu osobom spodobać. No dla starszych to wiadomo, w ramach takiej rozrywki i w ramach spojrzenia sobie na tą książkę, no ale można też jakby przetestować i ewentualnie podsunąć swoim pociechom, co też Wam polecam. Kupiłam tę książkę, bo Hubert chciał ją przeczytać. Nie wiem w sumie, czy ją w końcu przeczytał. Zabrał sobie na stolik nocny, ale chyba zrobił reread pierwszej części, a tam zostawił. No i słuchajcie, zostały mi tu już dwie ostatnie książki. Jedna była w najgorszych, druga była w najlepszych tego roku, więc możecie już kojarzyć moją opinię. Po pierwsze Galatea, czyli opowiadanie filigranowe, słuchajcie kochani, wydanie kieszonkowe z serii niby butikowej, ale ja w to nie wierzę i po prostu stwierdzam, że kolejny raz już to powiem, skok na kasę, wersja kieszonkowa, która jest tak naprawdę przemilczany jest ten fakt w momencie sprzedawania tej książki. I to jest opowiadanie, które w zasadzie możecie sobie po pierwsze przesłuchać na Empik Go, po drugie możecie, nie wiem, przyjechać do mnie, ja Wam udostępnię tę książkę, jeśli chcecie, bo nie warto wydawać na nią kasy. To zdecydowanie. Szczególnie, że jest właśnie dostępna na tych różnorakich platformach. No i to jest opowiadanie Galatea, retelling opowieści z Metamorfoz Owidiusza, mit o Pigmalionie i Galatei, opowiedziany na nowo, z wątkiem takim feministycznym. I to w zasadzie tyle, co mogę powiedzieć o fabule, bo tu już jakby więcej do opowiedzenia nie ma, a chciałabym uniknąć tego, co zrobiła sama autorka w posłowiu, czyli w posłowiu powiedziała, jak mamy rozumieć tą całą historię, co ona miała na myśli, jak to należy interpretować i w ogóle z czym to się je. Totalnie bez sensu traktowanie czytelnika jako jakiegoś takiego nieudacznika, który sam nie potrafi zinterpretować dość w gruncie rzeczy prostej historii i dość oczywistej do analizy, do interpretacji. Także dla mnie duży zawód, niestety. I chciałabym, żeby ta historia była pogłębiona, żeby dołożyć więcej wątków i żeby po prostu włożyć ten wysiłek i napisać grubszą jakąś powieść po prostu, która na pewno by się świetnie sprzedała, chociaż w sumie skoro to się sprzedało, to może po co się wysilać. No, w każdym razie, gdyby miał być idealny świat, idealne życie, to to by była po prostu powieść jakaś tam grubsza. No Jezu, nawet na te 200 stron, żeby cokolwiek więcej tutaj pokazać i żeby ta książka no, nie wyglądała w ten sposób. Dobrze, zostawiamy Galateę i na sam koniec, na deser, Na zachodzie bez zmian Ericha Marii Remarque'a. Szybko, bo opowiadałam o tej książce w najlepszych, więc pewnie większość z Was już oglądała tamten film i nie chce się powtarzać, chociaż zawsze tak mówię, a później i tak się rozgaduję i się powtarzam. Jak na razie jedna z najlepszych książek, jakie było mi dane czytać w życiu.
I z dwóch książek Remarque'a to ta jest ta najlepsza. Na razie jakby nie ma z czego za bardzo wybierać, ale Na zachodzie bez zmian zrobiło na mnie naprawdę kolosalne wrażenie. Historia o wydźwięku pacyfistycznym, powieść, która łamie serce i najbardziej boli to, że książka powstała na bazie prawdziwych wspomnień naszego autora z frontu z I wojny światowej. Mamy tu ból, cierpienie, mamy tu realia życia w okopach I wojny światowej z perspektywy młodych Niemców, 19-latków, 20-latków, którzy nawet nie zakończyli do końca edukacji w szkole, a już zostali wysłani na front jako mięso armatnie i nigdy nie wiedzą, kiedy umrą, kiedy zdarzy im się krzywda, kiedy trafią do lazaretu, kiedy zapadną na jakąś chorobę w tym okopie, nie wiedzą, w którym momencie stracą swoich przyjaciół. No i te doświadczenia na froncie ich odcinają od społeczeństwa, tak naprawdę zamykają ich w takiej bańce swoich wspomnień i swoich traum, więc w późniejszych latach nawet wyobrażamy sobie już późniejsze życie ewentualne tych ludzi, to oni już do niczego się nie nadają, można powiedzieć, z tymi doświadczeniami, które mają, a z tymi doświadczeniami też, których im brakuje, czyli po prostu z normalną edukacją, z normalnymi relacjami międzyludzkimi. Oni zostają z pokaleczoną duszą i tyle. Bezsens wojny jest ukazany przede wszystkim w tej książce. Książka uderzająca, szczególnie w dzisiejszych czasach, tak jak już mówiłam w poprzednich filmach, kiedy mamy tę wojnę na Ukrainie za naszą granicą. I sobie wyobrażamy, że to wszystko się dzieje na okrągło i na okrągło i od nowa i ludzkość się nie uczy ani trochę. Więc czytajcie tę książkę. Myślę, że Wy już i tak pewnie czytaliście, bo moi tutaj obserwatorzy są ludźmi inteligentnymi bardzo i oczytanymi. Natomiast jeśli jakimś cudem jeszcze nie sięgnęliście, to ja Was zapraszam i zachęcam się, nie dajcie się odstraszyć, bo ja miałam ogólnie, to było drugie moje podejście do tej książki i początkowo trochę się odstraszyłam, tu bo oni tą zupę będą jedli, czy jakąś inną strawę i to jest takie na początku, ale jeśli się już wgryziecie, to powiem Wam, są naprawdę mocne sceny i z tej książki można naprawdę wiele wartości wynieść i naprawdę ta książka, będziecie płakać, ja Wam to gwarantuję. Jest mocna i ta książka sprawiła, po Łuku Triumfalnym tego jeszcze nie było, ale ta książka sprawiła, że chętnie będę sięgać po kolejne książki Remarque'a, bo myślę, że warto, bo to jest mistrz, to jest mistrzunio i tyle. W sumie to tyle, jeśli chodzi o mój czytelniczy grudzień. Ja wiem, że nie jest zbyt obficie, ale to zostawiamy w tamtym roku. Mamy już nowy rok, nowym rokiem, nowym krokiem, czy jak to się tam mówi. I co mam Wam dalej powiedzieć? Aha, dziękuję Wam za 1000 subskrypcji, bo ja to dzisiaj nagrywam. Dzisiaj jest sobota, 22 stycznia, Dzień Dziadka.
I wybiło mi te 1000 subskrypcji, także serdecznie dziękuję, witam nowe osoby i jeśli macie jakąś, nie wiem, chcecie mi coś napisać od siebie, na przykład jak mam uczcić te 1000 subskrypcji, może macie jakiś pomysł na film, ja jestem otwarta na wszelkie sugestie, oczywiście te wcześniejsze wszystkie pomysły Wasze i prośby mam zapisane u siebie i będę je po kolei realizować w przyszłości. I to w zasadzie tyle. No dziękuję, że ze mną jesteście, że już nas się tyle tutaj zebrało. Mam nadzieję, że będziemy się dobrze dalej bawić, że będziemy czytać fajne książki, będziemy te książki sobie nawzajem polecać. I w zasadzie to tyle. Buziaczki, widzimy się następnym razem. Pa, pa!